Siema, siema, witam was na dzisiejszym odcinku. W tej sprawie widzimy się mało kiedy, ale nową mapę zbudowałem. Eee, generalnie jest to mapa mini chowany. Znajduje się ona na takiej małej wysepce. Natomiast myślę, że jest dosyć sporo miejsc do chowania, jak na to, że jest to tak mały teren. Mm, Mapa generalnie jest na trzydzieści osób. Eee, I, I co? I generalnie możecie już się sobie testować. Kodzik do niej znajdziecie w opisie. Eee, ja wam go dam. Jest tu różnych dziwnych takich właśnie, mm, że tak powiem, kamp i tak dalej. Różne budynki, różne rzeczy. Generalnie wiele się tu dzieje. Do niektórych trzeba się dostać parkurem, jak na przykład tutaj, czy po prostu teleportem. E, No i co? Generalnie wygląda to w taki oto sposób. Wiadomo, nie jest ona najlepiej zrobiona, w sensie względem piękności, no bo jednak nie chodzi w chowanym o to, żeby wyglądał ładnie, tak jak robiliśmy to zazwyczaj, tylko chodzi o to, żeby było jak najwięcej kryjówek, więc myślę, że tutaj teren jest i- wykorzystany idealnie względem tego, jak można się tutaj schować. Eee, więc generalnie co? No zapraszam was na mapkę, możecie sobie już szukać kamp, bo będą one na streamach, ta mapa na pewno. Na pewno jak zostanie ona już wydana w stu procentach, czyli wy widzicie ten film chyba w czwartek, to ona zostanie już wydana, aczkolwiek my ją dopiero przetestujemy na streamach w nowym miesiącu, czyli w listopadzie. Mm, No i możecie sobie już testować, szukać kamp i znajdować to, czego ja nie znajdę, tak? Są tu różne losowe rzeczy pododawane. Różne rzeczy, niektórych takich właśnie prostsze kampy, niektóre trudniejsze. Zobaczymy, zobaczymy jak to tutaj wyjdzie. Czy spodoba wam się ta mapa. Wiadomo, będzie ona i tak edytowana pewnie i tak trzydzieści razy. Mm, Będą dodawane rzeczy, ale jest to taka wersja na razie próbna zobaczenia, czy wam się spodoba w ogóle ta mapa i czy będziemy ją grali na streamach. No bo jeśli nie, no to wiadomo, nie będzie ona rozwijana, ale jeśli będziemy ją grali na streamach dosyć często, no to będzie ona na pewno rozwijana. Także co, ja się z wami żegnam, dzięki za film, do zobaczenia, do następnego, trzymajcie się, na razie.